Kiedy uruchamiamy program webPOS po raz pierwszy, kolejnego dnia lub po zamknięciu zmiany, to należy rozpocząć zmianę. Jest to ważny etap. Służy on do inwentaryzacji gotówki w szufladzie kasowej. Wprowadzona wartość ustala kwotę, z jaką kasjer rozpoczyna zmianę. Pierwszym dostępnym wyborem jest opcja menu. Możesz wykonać dostępny raport kontrolny. Jeżeli masz wątpliwość co do obliczonej kwoty w szufladzie, to warto zweryfikować informacje. Możesz się wylogować. Najczęściej jednak wybierzesz opcję Wysuń szufladę. Jeżeli wybierzesz opcję Wycofaj, to zostaniesz wylogowany.
Zaakceptuj chęć pobrania pliku instalacyjnego. Plik zostanie pobrany.
Jeżeli wybierzesz opcję Akceptuj, to przejdziesz do rozpoczęcia zmiany. Otwórz szufladę i przelicz gotówkę. Wartość wpisz w wyświetlone pole i zaakceptuj przyciskiem OK. Po zakończeniu procedury rozpoczęcia zmiany przejdziesz do ekranu, który umożliwi prowadzenie sprzedaży. Życzymy zadowolenia z korzystania z naszego rozwiązania, a w przypadku pytań jesteśmy do Twojej dyspozycji.